Dwa dni, jedna nadzieja. Przez trzy minuty posłuchajmy o tradycji Dnia Wszystkich Świętych i Dnia Wszystkich Zmarłych. Dzień Wszystkich Świętych. pierwszego listopada. To dzień, w którym świętujemy każdego, kto osiągnął niebo. Kanonizowanego czy nieznanego, sławnego czy ukrytego. To dzień dziękczynienia za ich przykład, odwagę, miłość, pomoc z góry. Świętość nie jest tylko dla wybranych, to zaproszenie dla każdego w codziennym życiu. Dzień Zaduszny, drugiego listopada. Cały ten dzień poświęcony jest modlitwie za zmarłych, którzy wciąż są w drodze do pełnego zjednoczenia z Bogiem. Nie są jeszcze w niebie, ale w podróży. Pamiętam o nich, modlę się za nich. Proszę Boga, aby wprowadził ich w pełnię światła. W Dzień Wszystkich Świętych oddajemy cześć tym, którzy są w niebie. W dzień Zaduszny modlimy się za tych, którzy wciąż potrzebują naszych modlitw. W Polsce te dni jaśnieją. Cmentarze zamieniają się w morze świateł, znicze, kwiaty, ciche kroki, rodziny spotykają się, dzielą wspomnieniami, stoją razem w ciszy. To nie strach przed śmiercią, to pamięć, wdzięczność, nadzieja. Duchowo istnieje potężne połączenie zwane Komunią Świętych. Pomyślcie o trzech częściach jednej rodziny. Kościół triumfujący, święci w niebie. Kościół cierpiący, dusze w czyśćcu. Kościół pielgrzymujący, my wciąż w drodze. W te dni rodzina jest jednością. A teraz trochę historii. Wcześni chrześcijanie oddawali cześć męczennikom już w czwartym wieku. W ósmym wieku papież Grzegorz trzeci ustanowił pierwszego listopada Dniem Wszystkich Świętych w Rzymie. Grzegorz czwarty rozszerzył go na cały Kościół. Dzień Zaduszny nastąpił później, koncentrując modlitwę za zmarłych. Na całym świecie tradycje są różne, ale serca pozostają te same. W Polsce to tysiące świateł na tle nocy. Do mnie te dni mówią, życie jest silniejsze niż śmierć. Miłość trwa dłużej niż strata. Niebo jest domem. Jeśli możecie, odwiedźcie cmentarz. Zapalcie znicz. Szepnijcie imię. Odmówcie modlitwę. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Trzymajcie się nadziei. Pamiętajcie z miłością. Żyjcie z celem.